Cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Dobry wieczór, dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt cztery. Słuchajcie, nagadałem się, nagadałem, nagrałem siedemnastominutowy materiał, ale że jestem jeszcze na wyjeździe, nie włączyłem <laughs> mikrofonu i całe nagranie poszło się rypać. Słuchajcie, mają was za idiotów. Jak wiecie, pewni ludzie, oczywiście nie wszyscy, ponieważ ja was nie mam za idiotów, nagrywam ten materiał i jeśli uratuję choć jedną duszyczkę, to naprawdę będę zadowolony. Słuchajcie, ja co jakiś czas wchodzę na YouTube'a, jak wiecie, wpisuję sobie typy bukmacherskie i robię tak zwany przegląd rynku, sprawdzam, kto tam jest nowy, co tam ci ludzie gadają, czy generalnie pomagają wygrywać, czy wiszą banerki i generalnie zależy im na tym, żebyście wy przegrywali, a oni dzięki współpracy z bukmacherem będą mieli na przykład od was trzydzieści procent. Słuchajcie, wpisałem ostatnio, pisałem do was też na Signalu, że jest, znalazłem jakąś tam, jakiś nowy kanał, który robi konkurs pod tytułem Wskaż, kto w, jaki będzie wynik w meczu Aston Villa P S G, wskaż, kto strzeli bramki w której minucie, do wygrania tam trzysta czterysta złotych. I ja wam wtedy mówiłem, kurczę, nie dajcie się nabierać na takie dyrdy małe, przecież nikt nie jest w stanie określić, w których minutach padnie gol i jeszcze kto jest, kto te gole strzeli, jaki będzie wynik dokładny końcowy. No nie dajcie się nabierać na coś takiego, ja jestem w ogóle w szoku, że ludzie na coś takiego się nabierają. No dla mnie to jest w ogóle niepojęte i nie, nie ten. I powiem wam tak, gość, o którym chcę powiedzieć, to jest absolutnie numer jeden do zgłoszenia, bo pan ładuje ludzi na taką minę, że za chwilę posłuchacie i złapiecie się, mam nadzieję, co niektórzy za głowę. I powiem wam, że to jest temat właśnie dla mojego kolegi z Rzeszowa, Diendrisa, na którego kiedyś byłem zły, teraz już mi to, jak to mówią, kalafiorem, mm, że pan władował mnie i Akademię Gry do wora z tymi wszystkimi właśnie mistrzami i próbował, a może próbuje, nie, to już mnie kompletnie nie interesuje, robić z nas jakichś tam skamerów i tak dalej. A o prawdziwym skamie właśnie powiem wam za moment. Pal licho, że ten gość organizuje takie konkursy. Trudno, niech sobie organizuje. Jak są głupi, którzy biorą w tym udział, to niech sobie biorą. Ale słuchajcie, ostatnio bardzo dużo mi tych reklam lata z tego pana na Instagramie, na YouTubie, że generalnie pan pokazuje, że ma bardzo dużo pieniędzy, jeździ sportowymi furami, gdzieś tam się bawi w Dubajach i w innych jakichś tam rzeczach. No i dostęp do grupy, do tego pana kosztuje pięć stów, ale pan wpadł na genialny pomysł, że będzie te dostępy dawał za darmo na okres jednego miesiąca, żeby ludzie mogli sprawdzić, jak on typuje.
No i tak sobie myślę, kurczę, naprawdę on coś takiego robi? Przecież to nie ma żadnego sensu. Ktoś, kto chce zaryzykować i sprawdzić, to i tak sprawdzi. A ktoś nieprzekonany, no to, to, to choćbyś mu i rok czasu podawał mecze, to on ci na koniec powie, że fart i żebyś mu podał kolejny rok. Jak wejdzie, to on ewentualnie wyłoży pięćdziesiąt złotych i kupi od ciebie mecze. No więc tak sobie myślę, kurczę, gdzieś tu musi być jakieś drugie dno. Niemożliwe, żeby fa-, chyba że facet chce tylko i wyłącznie pozyskać adresy mailowe, żeby później zasypywać to reklamami, nie mam pojęcia. No i tak sobie pomyślałem, kurczę, napiszę do niego, bo on powiedział, że jeśli chcesz być na tej grupie, to trzeba się do niego odezwać. No niestety na tym rosyjskim Telegramie. I tak sobie pomyślałem, kurczę, sprawdzę to. No to piszę do niego, tak, chcę odebrać bezpłatny dostęp. No i facet mi odpowiada bardzo szybko. Siemanko, tak jak mówiliśmy, dostaniesz dostęp do naszej zamkniętej grupki z typami ble, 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 V I P za free na trzydzieści dni. Wrzucamy codziennie trzy pięć kuponów. Powiedz mi tylko jeszcze, jakie masz doświadczenie z obstawianiem. No to ja sobie tam myślę, no napiszę mu, że tam mam parę lat doświadczenia i generalnie jestem na minus i nie mam żadnej strategii i, i, i tak dalej. No i on mi pisze, że okej, rozumie to, że trzeba to nadrobić i takie jakieś ikonki ognia i tak dalej. Tak sobie myślę, bardzo fajny zabieg psychologiczny. No wiadomo, że jak ktoś jest na minusie, no to on będzie chciał nadrobić, a że dostanie dostęp rewelacyjny do zamkniętej grupy, która kosztuje pięć stów na miesiąc, no to kurczę, po prostu no rewelacja, no złoty chłopak po prostu, złoty chłopak, Matka Teresa z Kalkuty dwa. No i później pan mi przesyła głosówkę i tu mi się zaczęła palić czerwona lampa. Założenie konta zajmie Ci maks trzy minuty, najlepiej przeklej link do przeglądarki, żeby na pewno się nasz reflink załapał. Myślę sobie, aha, reflink, czyli tak zwany link polecający, czyli znów tak naprawdę współpraca z bookmacherem i za to, że i mówię, pomyślałem sobie, aha, no to wszystko jasne, chłop chce pozyskać ludzi, nawet jak tam dołączy pięćset czy tysiąc osób i ten miesiąc, który będzie podawał, będzie na minus albo wyjdzie słabo, no to on jest tak wygrany, no bo ci ludzie się zarejestrują, od każdego łebka ma średnio dwadzieścia pięć do trzydziestu procent od przegranych, czyli jeśli ty w ciągu miesiąca będziesz wygrywał, przegrywał, wygrywał, przegrywał i twój bilans na przykład wyniesie na przykład pięćset złotych na minus, a jak wiesz, dziewięćdziesiąt parę procent ludzi notorycznie przegrywa, no to jeśli ty przegrasz pięćset złotych, no to ten pan dostanie od ciebie około sto pięćdziesiąt złotych przelewem na swoje konto bankowe. No to razy tak tysiąc, no to sobie myślę, to świetna promocja. Faktycznie można dawać ludziom dostęp do grupy, no bo jak zarobią, to wykupią mecze, jak nie zarobią, to gościu i tak jest zarobiony, kupi sobie kolejny samochód sportowy. No i tak myślę sobie, aha, czyli jest reflink. No i ale on dalej pisze, jak założysz konto, wyślij mi od razu zrzut ekranu z menu w prawym dolnym rogu, a ja na ciebie poczekam. Słuchajcie, Kliknąłem sobie w ten znaczek, w ten ciąg znaków. Chciałem zobaczyć, bo to jest oczywiście ukryty. Ciąg znaków specjalnie w programie takim przerobiony, żeby człowiek na pierwszy rzut oka no nie wiedział w ogóle, o co tu chodzi. Jakiś A P S, trzy L G, ble, ble, ble. <clears throat> Przepraszam. Kliknąłem sobie, słuchajcie, wyskoczył mi bookmacher G G Bet, już to kończę, bo to jest długie nagranie, nie chcę was zanudzać. I myślę sobie, kurczę, pierwszy raz to widzę, niemożliwe, żeby to było legalne, ale z drugiej strony, no nie daję wiary, że ten facet ładuje ludzi na taką minę, że daje im linki do rejestracji do nielegalnego bookmachera. Nie, myślę sobie, niemożliwe. No przecież to już był szczyt bezczelności. Wchodzę sobie jeszcze z ciekawości na recenzję tego bookmachera. No i co tu widzę? Oszuści, złodzieje, katastrofa, same jedyneczki. Każdy komentarz jeden i to z niedawna. Z oszuści, złodzieje, naciągacze, ble, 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 ble. Cały czas po jednej gwiazdce i myślę sobie, kurczę, niemożliwe to jest. No jak? Przecież, przepraszam, gość ma tyle reklam, inwestuje tyle kasy w reklamy. Naprawdę ładowałby Polaków na minę? Nie sprawdziłem, przyznaję, czy tam w ogóle jest jakikolwiek regulamin. Jak jest, to obstawiam, że pan ma firmę gdzieś za granicą i być może faktycznie Polaków w ten sposób chce jakoś... Znaczy może on sobie nawet nie zdaje sprawy, że ich ładuje na minę, tak? Że jak ci później za, zapuka urząd celny albo urząd skarbowy i zapyta się, dlaczego grasz na G G Bet, yy, i jeśli to jest bookmacher nielegalny, to możesz się władować w takie grzywny, w takie sprawy, w takie kłopoty, że przez kolejne pół życia będziesz spłacał to. Uwierzcie mi, znam parę osób, które dostały gigantyczne kary i myśleli, że jak będą używali różnych dziwnych, magicznych stron płatnych, to będą niewidzialni w internecie. Ja wam kiedyś mówiłem, że mam kolegę w policji gospodarczej, który kiedyś się po prostu śmiał, jak ja mu o tym powiedziałem. Mówi: Robert, pięć do siedmiu minut zajmuje namierzenie typa, który ma jakieś cudawianki, zabezpieczenia i tak dalej. Momentalnie namierzamy jego operatora internetu i za chwilę dostajemy informację, gdzie gościu, w której lokalizacji dokładnie odbiera internet i za moment wpadają smutni panowie, rekwirują wszystko i słuchajcie, nie dajcie się nabierać. Wpisałem na koniec czata G P T, nie wierzyłem w to, co się, co, co słyszę. Myślę sobie, to jest niemożliwe, żeby ten gościu ładował ludzi tak na minę. Okazuje się, wpisałem, czy bookmacher pod tą stroną G G coś tam ble, ble, to legalnie działająca w Polsce firma bookmacherska. No i czat G P T mi odpisał, nie, bookmacher działający pod adresem tym i tym, znany jako G G Bet, nie posiada licencji ministra. Oznacza to, że jego działalność na terenie Polski jest nielegalna. I powiem wam, kurczę, chłopaki, dziewczyny, naprawdę nie dajcie się nabierać, bo później możecie się władować w takie kłopoty, że będziecie latami przez z tego wychodzili. Odsetki, komornicy, cudawianki. Naprawdę nie polecam. Znam kogoś, kto to przerabiał.
I to jest po prostu trauma totalna, która zostaje później w głowie na całe życie. I to nie jest tak, że a tam sobie zagrasz, no tam ja gram małymi stawkami, to tam sobie, nie wiem, za pięćset złotych zagram w ciągu miesiąca. No zagrasz sobie za pięćset złotych, a jest szansa, że dostaniesz kilkadziesiąt tysięcy grzywny. Znam takich, co mówili, że dziesięć tysięcy mieli obrót, a dostali po dwieście ileś tysięcy grzywny. Nie dajcie się ładować na takie miny. Naprawdę nie ma edukacji w Polsce, nie ma w Polsce edukacji, to mnie boli. Bardzo dużo ludzi się nabiera na tego typu rzeczy i później, później sobie sprawdźcie, co tutaj, jakie są konsekwencje, to jest katastrofa. Także słuchajcie, jeśli chociaż jedną osobą, te moje peplanie, jedna osoba będzie uratowana i nie wejdzie do pana i nie zarejestruje się przez, przez ten gówniany link, e, który dostanie na tym ruskim telegramie i nie pułaszczy się na tą grupę e, darmową teoretycznie, to ja się będę cieszył, że uratowałem chociaż jedną duszyczkę. Ale powiem wam, że temat jest gruby i no ja się dziwię, że w Polsce jest przyzwolenie na takie coś, bo to powinno być momentalnie tępione i no i tyle, bo to ja nie chcę tutaj używać y, takich, wiecie, mocnych słów, ale no gruby ten temat, gruby. Jeśli ktoś z premedytacją namawia cię do zarejestrowania się u nielegalnego bookmachera, żebyś dostał dostęp do jakiejś tam bezpłatnej grupy, gdzie pan ci z walizkami pieniędzy będzie pokazywał, jak wygrywać u bookmachera, to jest wszystko na tak prymitywnych instynktach oparte i ja się aż dziwię, chociaż gdzieś tam mi mignęło, że u tego pana jest osiemset osób na grupie i zobaczcie, to jest osiemset osób, prawdopodobnie w większości Polacy mieszkający w Polsce, którzy się wystawiają na takie ryzyko, że to się w głowie nie mieści. Także to tylko tyle. Nie chcę być takim narzekaczem, wiecie, jakimś tam, yy, ale no temat jest gruby. Mam nadzieję, że w Akademii Gry nie dacie się, nikt z Was, żaden z Was nie da się na to nabrać, bo naprawdę możecie mieć grube, grube problemy. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, strzałka.